Hello and welcome back to the DP Video Workshop.
Witajcie w kolejnym warsztacie DPP.
Now this time around we're going to be looking at the technique of light painting, which involves a long exposure and a handheld light source such as a torch to get some really creative effects painting with light.
Tym razem przyjrzymy się malowaniu światłem. Wykorzystujemy tu długą ekspozycję i źródło światła, na przykład latarkę, by stworzyć kreatywne efekty namalowane światłem. To świetne efekty do zrobienia przy małej ilości światła, na przykład w zimie, w tych ciemniejszych okresach roku, może też wtedy, gdy nie macie czasu wyjść z aparatem w ciągu dnia.
It's a really great effect to do when there's sort of low light levels in winter, dark times of year, when maybe you don't have time to get out in the day. So follow along and we're going to go through the best setting up techniques and the equipment you need to get good effects.
Zostańcie więc z nami, bo pokażemy najlepsze sposoby na ustawienia i sprzęt, którego będziecie potrzebować, by uzyskać taki efekt. Są dwa typy malowania światłem.
Now, there are two types of light painting. The first is using a light source directly on an object or something in the scene to illuminate it, and so you shine a torch straight at that object.
Pierwszy to użycie źródła światła bezpośrednio na obiekcie lub na czymś w scenie, by to oświetlić. Świecimy więc latarką prosto na obiekt.
The second, which is more what we're going to be focusing on today, is something called light graffiti.
I drugi, na którym skupimy się bardziej w tym filmie, czyli coś, co nazywamy świetlne graffiti, czyli kierowaniem źródła światła prosto w obiektyw i malowaniem czy też szkicowaniem, by stworzyć coś w kadrze.
So that's pointing a light source straight into your lens and almost painting, sketching, something in the scene.
Ok, teraz omówimy sobie zestaw, podstawowy zestaw, którego będziecie potrzebować do rozpoczęcia malowania światłem.
Right, so we're just going to run through the kit, the basic kit that you need to get started light painting. Now, you'll need preferably a DSLR with bulb mode or manual on because you want to set a long exposure over 30 seconds, usually to capture the shot that you want.
Będziecie potrzebować najlepiej cyfrowej lustrzanki z trybem bulb lub manualnym, bo do zrobienia takiego zdjęcia konieczna jest zwykle długa ekspozycja powyżej 30 sekund.
Spare batteries are always a really good thing to take out with you because cold and long exposures will really eat your batteries and you don't want to be waking halfway through a shoot and losing power.
Zapasowa bateria to rzecz, którą naprawdę warto wziąć ze sobą. Zimne i długie ekspozycje naprawdę zjadają baterię, a fotografowanie bez mocy nie jest po prostu komfortowe.
Now you'll need a remote or a cable release attached to your camera to activate the shutter.
Potrzebujecie też pilota lub wężyka spustowego do wyzwalania aparatu. Potrzebujecie też timera. Ja mam zegarek, ale oczywiście możecie użyć też stopera w smartfonie, nie ma to różnicy.
You'll also need a timer. Now I've got a watch here, but obviously you can use a stopwatch on a phone, and that will do the same thing.
No a świetne w malowaniu światłem jest to, że możecie skorzystać z jakiegokolwiek źródła światła.
Now the great thing about light painting is you can really use any kind of light source, and the great thing is to really just be experimental with what you use.
No i świetne jest to, że wystarczy po prostu eksperymentować z tym, czego używacie. Ja mam bardzo jasną latarkę, ona może być używana do dużych obszarów.
I've got a sort of a very bright torch here.
Mam też małe różnokolorowe LEDowe latareczki, ale możecie wypróbować dosłownie wszystko, na przykład rowerowe światła, coś co macie w domu, czy na przykład choinkowe światełka, cokolwiek byleby zacząć.
This can be used for large areas. I've also got some small multicoloured LED torches. So you could really try anything, so using bike lights, things lying around the house, fairy light, anything to get started. So what we're going to do, we're going to head outside and we're going to look at some of the settings on your camera that you need.
My więc wyjdziemy teraz na zewnątrz i przyjrzymy się ustawieniom aparatu, których będziecie potrzebować. Lista sprzętu. Cyfrowa lustrzanka lub aparat z manualnymi ustawieniami zawierającymi tryb bulb, mocny statyw, którego nie poruszy wiatr, wężyk spustowy lub pilot zdalnego wyzwalania, zapasowa bateria, elektroniczny zegarek lub minutnik, silna latarka, mniejsze LEDowe latarki.
Right then, so now we're outside, we're going to set up our camera to take the photos of our light painting.
Jesteśmy już na zewnątrz i ustawimy aparat, by robił zdjęcie podczas gdy będziemy malować.
First of all, we're going to set the camera to bulb mode, switching it round on the dial there.
Po pierwsze przestawiamy tryb na bulb, przekręcając pierścień trybów.
Now this just means that the shutter will stay open for as long as we hold down the remote or cable release.
Oznacza ono, że migawka pozostanie otwarta tak długo, jak długo pozostanie wciśnięty wyzwalacz w wężyku lub pilocie.
We're also going to access our menu here, and we're going to set an ISO of around 200 to 100 because we want noise-free images on our long exposures.
Poza tym przechodzimy do menu tutaj i ustawiamy czułość na około ISO 200, bo tu chcemy, by zdjęcia z długich ekspozycji nie były zaszumione.
And the last thing we're going to do here is we're going to set our drive mode to remote there, just so that the shutter will be activated when we press down the remote.
Ostatnią rzeczą, którą tu zrobimy, będzie ustawienie trybu wyzwalania migawki na samo wyzwalacz pilota. Oznacza to wyzwolenie migawki po wciśnięciu wyzwalacza.
Right, so now we've got our basic settings on our camera.
Mamy więc podstawowe ustawienia w aparacie. Teraz musimy umieścić aparat na statywie i ustawić na scenę.
We need to pop it on our tripod, point it towards our scene. Now, you need to be using a sturdy tripod, one that isn't going to blow around in the wind or on uneven ground.
Musimy używać stabilnego statywu, który nie zostanie poruszony przez podmuchy wiatru czy też na nierównym podłożu.
When you get those long exposures, you really don't want motion blur or ruining your shot.
Nie chcecie na pewno żadnego poruszenia czy rozmycia na zdjęciach podczas długich ekspozycji.
We also need to pre-focus on our scene, because when it gets dark, your camera's going to hunt around.
Musicie też ustawić wcześniej ostrość. Kiedy się ściemni, aparat może się zgubić, więc najpierw ustawimy ostrość automatycznie na scenę, którą będziemy fotografować.
So what we're going to do is first of all focus automatically on the scene that we're shooting.
I teraz, gdy już ustawimy ostrość, przełączamy ustawianie ostrości na tryb manualny.
And then once you're happy with that and it's focused on your scene, switch to manual.
Ustawienia. Zamocuj aparat na statywie i ustaw w miejscu. Przełącz aparat w tryb bulb. Ustaw wcześniej ostrość. Ustaw aparat na zdalne wyzwalanie. Włącz tryb Live View.
So one of the mistakes people often make when they're starting out with light painting is to get carried away with the torches they're using and forget to properly expose the scene in front of them.
Jednym z błędów, jakie popełniają ludzie, kiedy zaczynają malować światłem, to że po prostu zabierają się za latarkę, zapominając o prawidłowym naświetleniu sceny przed sobą.
That's what we're going to do now.
To właśnie teraz zrobimy.
Obviously it depends a lot on the conditions.
Oczywiście zależy to od wielu czynników, czy jest pochmurno, czy jest obecne światło księżyca.
It depends whether it's cloudy, if there's any moonlight out. We're going to take a few test shots and then tweak them from there until we get the result that we want.
Zrobimy więc kilka testowych zdjęć i dostosujemy ustawienia tak, byśmy uzyskali taki efekt, jaki chcemy.
So keep experimenting until the background looks right to you.
Tak więc eksperymentujcie do czasu, aż tło będzie dla Was odpowiednie. Zawsze przed dodaniem do zdjęć malowania światłem ustalajcie poprawny czas ekspozycji. Jeżeli to możliwe, starajcie się przykleić do ziemi kawałki taśmy, które posłużą jako oznaczenia dla waszej kompozycji. Oznacza to, że utrzymacie wszystko w kadrze. Utrzymujcie stałe, wolne i płynne ruchy, by osiągnąć jednolite pokrycie światłem. Jeżeli utrzymacie światło na obiekcie zbyt długo, jasne obszary będą ostre i przepalone. Utrzymujcie latarkę w stronę aparatu, by uchwycić możliwie najlepsze smugi światła. Poruszajcie się, by zmniejszyć szansę uchwycenia siebie w ekspozycji. Tak więc malowanie światłem może być fajne i naprawdę kreatywne.
Now, light painting can be really fun and really creative, but it's also quite a gradual process, and your photos will only get better by experimentation.
To też stopniowy proces. Wasze zdjęcia będą coraz lepsze w miarę eksperymentowania.
In each shot that you take, think about aspects that you don't like and aspects that you can improve, and try and review these for the next time you take a shot.
Z każdym zrobionym zdjęciem pomyślcie o aspektach, które wam się nie podobają i aspektach, które można poprawić i starajcie się ocenić je, gdy zrobicie kolejne zdjęcie.
When you've got some great results that you're really happy with, remember to share them with us on the DP website.
A kiedy uzyskacie już świetne rezultaty, z których będziecie zadowoleni, nie zapomnijcie po prostu podzielić się nimi z nami.
That's at www.dphotographer.co.uk. We hope you enjoyed this tutorial, and we'll see you again soon.
Mam nadzieję, że podobał się wam ten tutorial i do zobaczenia niebawem.